Halo, halo. Słuchajcie, dzisiaj takie szybciutkie, można powiedzieć, króciutkie zaproszenie na nasze spotkanie online. Właściwie live to będzie, tak, w najbliższy czwartek. Dzisiaj mamy wtorek. No, także już bliziutko. I po co właściwie, tak? Po co na tym być? Zobacz, no czasy mamy jakie mamy, każdy wie, nie będziemy się tutaj rozwodzić. Dla tych, co mocniej się jakby angażują i zwracają uwagę na, powiedzmy, swój portfel, na to, co się dzieje, tak, na ceny, na to, że za chwilę przestanie, można powiedzieć, być opłacalna praca w sensie takim, że zamiana swojego czasu na pieniądze, tak, się dzisiaj no już coraz mniej opłaca. Czyli innymi słowy, ekonomicznie patrząc, dobrze jest, właściwie zawsze było dobrze, ale tym bardziej teraz, jest spieniężać właściwie wszystko, każdą aktywność, którą wykonujemy w ciągu dnia. I zobacz, cokolwiek by się nie działo na świecie, będziemy musieli robić kilka takich rzeczy. Nieważne, co się będzie działo. Oczywiście w pierwszej kolejności będziemy musieli żyć. No to jest oczywiście dyskusyjne, czy będziemy musieli, ale załóżmy, że będziemy musieli, no to trzeba będzie żyć. Dwa, nie skończymy ci, co piją zawsze kawę, nie przestaną pić kawy. <laughs> Zgadza się? <laughs> Suplementacja wchodzi w grę, tak? No bo coraz więcej osób rozumie, że to, co my jemy, to tak naprawdę z odżywieniem organizmu nie ma nic albo niewiele wspólnego. Kolejna sprawa, no będziemy musieli jakoś zarabiać pieniądze, tak? Będziemy musieli też się leczyć, może tak, będziemy musieli się leczyć, no bo to jest oczywiste, a co z naszą służbą zdrowia jest, no <laughs> to wiemy już od lat, a tym bardziej teraz, jak zostało obnażone to wszystko. I kolejna sprawa, no właśnie, trzeba będzie zarabiać pieniądze. No ale jak zarabiać w momencie, kiedy, można powiedzieć, zamienianie czasu na pieniądze już no niekoniecznie jest efektywne. Dlatego, co by było, jakby istniał sposób, w którym te wszystkie czynności przed chwilą, które wymieniłem, mógłbyś robić w sposób efektywny finansowo. Czyli co by było, jakbyś z picia kawy, z chodzenia do lekarza, tak, z suplementacji mógł zarabiać pieniądze. Ty dla siebie i oczywiście też twoi bliscy, jakbyś odpowiednio im to przekazał, pokazał. To tak króciutko, zapraszam Cię, jeśli oczywiście jest to Ci bliskie, zapraszam Cię na spotkanie online, gdzie sobie to po prostu wszystko wyjaśnimy, pokażemy. Ja tak żyję, właściwie tak zarządzam swoimi gdzieś tam finansami.
od 12 ponad lat. No i nie jest źle. Tak? Wiadomo, zawsze może być lepiej, nie? <laughs> Ale nie jest źle. Także zapraszam Cię serdecznie, do zobaczenia. Tam będziesz miał w linku gdzieś tam poniżej, powyżej. Ustaw sobie przypomnienie, tak żebyś nie przegapił, kiedy wejdziemy na żywo. Do zobaczenia. Pa, pa, cześć.